Po raz pierwszy otwieram kalendarz adwentowy z Avon. Tak wygląda ten kalendarz. Jest mi niezmiernie miło poinformować, że marka Avon zaprosiła mnie do współpracy i pokazania Wam zawartości tego kalendarza. Zaczynamy właśnie od okienka z numerem jeden i słuchajcie, jest również dostępny dla Was kod rabatowy piętnastoprocentowy przy zamówieniach za minimum sto złotych i przy wyborze dostawy bezpośredniej direct delivery. Wszystkie informacje oczywiście jak zawsze znajdziecie w opisie filmu. I pierwsza szminka w bardzo ciekawym kolorze, już nakładam na skórę, super konsystencja, łatwo się nakłada. Nazwa to Marvelous Mocha. Okienko numer dwa, spójrzcie, jakie spore, i cena kalendarza to czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a z kodem rabatowym wychodzi za czterysta dwadzieścia cztery złote piętnaście groszy, więc średnio za jedno okienko wychodzi tutaj siedemnaście złotych sześćdziesiąt siedem groszy. Mamy tutaj Blush Pearls i zobaczmy, jak one wyglądają. No i w środku kalendarza znajdziemy też hity i bestsellery marki. Dajcie znać, czy macie jakichś swoich ulubieńców z Avon. Ja w ogóle mam takie dobre wspomnienia z takimi perełkami. W sumie kto ich nigdy nie używał? Nabiorę sobie na pędzelek i zrobię takie delikatne muśnięcie na skórze. Dają one lekki różowy kolor, fajnie, bo nie robią plam, więc będą idealnie na policzki. Numer trzy. Ten kalendarz adwentowy można zamówić online. No i właśnie po wejściu na link zauważyłam, że jest informacja, że większość produktów znajdujących się w środku to będą produkty do makijażu, więc wiem, że to lubicie. A tutaj mamy lakier do paznokci. Jest to odcień takiego pudrowego różu, a odcień nazywa się Mauve It. Numer cztery i jak zawsze dajcie znać, czy macie swój ulubiony produkt z Avon. Czy jest jakiś hit, do którego wracacie, albo po prostu macie dobre wspomnienia. I w czwóreczce znajduje się konturówka do ust w odcieniu Mystery Mouth i już Wam pokazuję, jest ona automatyczna, wykręcana, a na skórze przedstawia się tak. Też konsystencja bardzo fajna, przyjemna, łatwo się nakłada, miękka. I okienko z numerem piątym, tym razem dosyć duże i jest tutaj serum do włosów z olejem arganowym. Jeżeli chodzi o pojemność, mamy tutaj trzydzieści mililitrów, więc starczy na pewno na bardzo długo. No i fajnie, coś nowego. Kalendarza adwentowego z tej marki jeszcze nie otwierałam, więc super jest dla mnie przypomnieć sobie o ich produktach. Lash Genius i znajduje się w tym opakowaniu tusz do rzęs. Już go odkręcam, żeby pokazać Wam szczoteczkę. Jest dosyć spora, silikonowa. I z numerem siódmym kolejne ogromne okienko. Tutaj znajduje się jakaś mgiełka. Jest tutaj produkt nawilżający do ciała, a dokładnie suchy olejek do ciała w sprayu z olejkiem jojoba, pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów. I czas na ósemkę.
W środku znajduje się, jeszcze tego nie wiem, Brow Boost i jest to żel do brwi w kolorze transparentnym. Zaskoczyła mnie ta szczoteczka, zobaczcie, jakie ma malutkie, precyzyjne ząbki, więc będzie dobrze rozczesywać. I numer dziewięć, Glimmer Stick, eyeliner w kolorze Brown Black. Już Wam pokazuję go na skórze. Brązowa czerń, ale miękka konsystencja, powiem Wam, że na pewno będzie się idealnie nim malowało. No, powiem Wam, że ten kolor jest ciekawy. I numer dziesięć. Czy malujecie w ogóle kreski eyelinerem? Bo ja Wam powiem, że się odzwyczaiłam i wydaje mi się, że tamten produkt byłby dobrym opcją do powrotu, ponieważ można sobie delikatnie narysować kreskę, rozdymić ją, rozetrzeć pędzelkiem. Tutaj tym razem pojawił się krem pod oczy, dokładnie jest to krem pod oczy z protinolem. Pojemność jest tutaj pełnowymiarowa, ponieważ jest to piętnaście mililitrów. I czas na okienko tuż obok, czyli jedenastka, a w środku znalazłam płyn micelarny z kwasem hialuronowym oraz witaminami B trzy. Tutaj jest pojemność pięćdziesiąt mililitrów, bardzo fajna, bo akurat się pakuje na podróż, więc włożę do mojej kosmetyczki. Numer dwanaście, jesteśmy więc w połowie kalendarza, a w kartoniku w kolorze The Red One znalazłam kolejny lakier do paznokci i okienko z numerem trzynastym. Co będzie w środku? Power Stay, produkt do ust, długotrwała, aż szesnastogodzinna płynna pomadka. Tak wygląda na skórze. Odcień nazywa się The Red One. Numer czternaście. No powiem Wam, że tamtego produktu łatwo się nie zmywało, ale to ma swój plus, bo na pewno będzie się długo utrzymywał. A tu chyba jakiś pędzelek. Jego numer to sto sześć i już sprawdzam, jak włosie. Bardzo miękkie. Do tego różu by super był w tych perełkach. I piętnastka, okienko kwadratowe. Co tutaj będzie? Inny kształt. W środku znajduje się bronzer, super. Bronzing powder w odcieniu Warm Glow. Już sprawdzamy, jak będzie wyglądał na skórze. Tak się przedstawia w opakowaniu. Nabieram, no i oczywiście rozcieram. Widzę, że tutaj będzie miał takie świecące wykończenie. No mamy tutaj taki bronzer dwa w jednym. Jest to taki bardzo delikatny kolor. Podoba mi się. Numer szesnaście. Ja te bronzery z rozświetleniem ja bardzo lubię nakładać na ciało. I tutaj do kompletu, do kremu pod oczy mamy krem na dzień również z protinolem. I znajduje się tutaj S P F dwadzieścia pięć, a jeśli chodzi o pojemność, mamy tu piętnaście mililitrów i przechodzimy do okienka z numerem siedemnaście, które tutaj już na nas czeka. Czy to będzie coś do makijażu? Ja obstawiam, że tak. I będzie szminka. A jednak tutaj znalazł się eyeliner. Już tutaj widzę, że opakowanie jest takie fajne, świecące. I nie bez powodu się świeciło, ponieważ nazwa to Twilight Spark. Ja uwielbiam świecidełka, zresztą jak mnie oglądacie, to widzicie, że zawsze mam coś błyszczącego na oku. No i nakładamy tutaj na skórę.
Bardzo fajny niebieski odcień. Właśnie wydaje mi się, że takie kolory będą fajnie się komponowały z piwnymi oczami, tak jak ja mam. Więc chyba sobie wypróbuję któregoś razu. Super jest. Zobaczcie, jak tak się świeci tutaj, mieni pięknie. osiemnaście. Właśnie tak sobie przypomniałam, że dawno, dawno temu byłam malowana przez profesjonalistę i właśnie użyte były takie odcienie granatu. No i dobra. Chciałam e, szminkę, to mam. Hydramatic Matte, szminka z kwasem hialuronowym. Super sprawa. Zobaczymy, jak ona wygląda. Z bliska możecie zobaczyć trochę koloru, trochę nawilżenia. No i nakładam ją. Przyjemna, jak ja to mówię, masełkowa konsystencja. Kolor taki w sumie mój ulubiony, idealny dla mnie. Numer dziewiętnaście. Podobają mi się odcienie kosmetyków tutaj. Wiecie, często jest też tak, że na przykład nam się coś podoba, ale na kimś. A tutaj faktycznie bym sobie z chęcią użyła. I kolejny pędzelek. I uwaga, spójrzcie, on jest dwustronny, numer to dwieście cztery. Tutaj taki języczkowy, płaski. A tutaj z taką wygiętą końcówką na przykład można zrobić yy, kreskę. Czas na okienko dwudzieste. W środku mamy serum do twarzy z protinolem, więc mamy super komplet, krem pod oczy, krem do twarzy i serum. Tak wygląda opakowanie. Pojemność to trzydzieści mililitrów. I numer dwadzieścia jeden. W środku znajduje się tusz do rzęs. Fajne, mieniące się opakowanie, ale kolor to taka klasyka, czyli czerni. Tutaj widzicie, szczoteczka już zupełnie inna. I okienko z numerem dwadzieścia dwa. W środku widzę jakieś złotko. Attraction i jest to, słuchajcie, zapach, więc już sobie go otwieram. Spryskam dłoń i Wam powiem, jak to pachnie. Zapach słodki z nutami owocowymi, takimi drzewnymi i przeczytałam, że mamy tutaj w nutach jeżyny, piżmo i ambrę waniliową. Bardzo ładny zapach, naprawdę. Super mi się podoba. dziesięć mililitrów. Akurat taka próbeczka, żeby ponosić, żeby zobaczyć, czy się będę dobrze czuła w tym zapachu. I numer dwadzieścia trzy, ale tak sobie analizując zapachy, które mi ostatnio się podobają, to tak połączenie owoców z wanilią bardzo ostatnio mi się podoba. Kolejna szminka, Shimmer Lipstick. Widać tutaj już brokacik, nazwa to Spring Bling i zobaczmy jej kolor. No powiem Wam, że taki mocno intensywny. I nakładam na skórę. Widać tutaj świecące drobiny. Wow. Metaliczna taka trochę. Jak sobie prześledzicie moje stare filmy, czy też zdjęcia na Instagramie, to możecie zobaczyć, że ja kiedyś takie kolory szminek nosiłam często. Czas więc na ostatnie okienko przed nami i tutaj kolejna mgiełka.
Sleep Ritual i jest to, słuchajcie, mgiełka z lawendą oraz z rumiankiem, czyli będzie taka fajna, uspokajająca. I tutaj widzę informację, że jest to mgiełka do pościeli, jeżeli chodzi o pojemność sto mililitrów. I oto cała zawartość tego kalendarza. Jeżeli chodzi o wartość kosmetyków, jest to sześćset trzydzieści sześć złotych siedemdziesiąt siedem groszy, więc kupując z kodem rabatowym ten kalendarz z kosmetykami oszczędzasz dwieście dwanaście złotych sześćdziesiąt dwa grosze. Czekam na Waszą opinię, co myślicie o tym kalendarzu adwentowym. I faktycznie mieliśmy tutaj głównie kosmetyki pełnowymiarowe, większość to makijaż, wiem, że to lubicie. No i przypominam, że zostawiam Wam link w opisie do tego kalendarza, tam również znajdziecie wszystkie szczegóły co do zniżki, która jest w sklepie internetowym i warto też wspomnieć, że kosmetyki te nie są testowane na zwierzętach. Dziękuję Wam za oglądanie tego kalendarza, buziaki i do jutra, pa pa!